Dzień dobry. Chociaż to naprawdę już jest truizm, powtarzanie, że w tej sytuacji, w której dzisiaj się znajdujemy, używanie tego powitania powinno być chyba jakoś zweryfikowane i powinniśmy znaleźć jakieś inne, bo te dni naprawdę dobre nie bywają. Nie wiem, witam nie lubię, bo to jest straszne słowo i nadużywane, więc trzeba będzie wykombinować coś innego. No zobaczymy, będziemy się zastanawiać. W każdym razie widzicie, co się dzisiaj dzieje i widzicie, czym jest wojna z Rosją. Wielokrotnie i to od początku, kiedy wszedłem na tę polityczną drogę, powtarzałem wam, że dzisiaj wojny robi się nie w ten sposób, że się wystrzeliwuje koniecznie rakiety. Putin czasami robi takie wojny właśnie, jak widać, jeszcze w ten sposób. Natomiast dobiera się, nawet się nie niszczy infrastruktury krytycznej, tylko wyłącza się poszczególne części państwa, takie jak bankomaty, jak, nie wiem, telefony komórkowe i wywołuje się chaos, panikę, dezorganizację. Dzisiaj prawdopodobnie Rosjanie, trzeba to powiedzieć wprost, wyłączyli nam pociągi w Polsce. Wielu z was dzisiaj nie mogło dojechać do pracy, wielu z was zastanawia się, jak sobie przeorganizować cały dzień i swoje podróżne plany. Zaatakowana została, wszystko na to wskazuje, że to jest cyberatak, zhakowanie systemu i destabilizacja tych lokalnych centrów sterowania ruchem kolejowym w kilkunastu punktach w Polsce, co skutkuje paraliżem sieci kolejowej. Koleje zwracają się do podróżnych, żeby dzisiaj sobie to podróżowanie darowali. To też wywołało reakcję rządu w postaci zwołania sztabu kryzysowego właśnie w obszarze cyberbezpieczeństwa Polski. No i będą obradować, zastanawiać się, pewnie dostaną informacje, co zostało gdzie zhakowane i co wyłączone. To też pokazuje, gdzie dzisiaj jesteśmy z naszym cyberbezpieczeństwem, gdzie są dziury, jak potężne są te dziury. I mam nadzieję, że dzisiaj będzie trzeba zadać sobie, czy komuś wystarczy sił, żeby zadać sobie pytanie, czy w kraju, w którym najwyżsi urzędnicy państwowi piszą sobie maile poza bezpiecznymi systemami łączności w Gmailach czy na wirtualnych Polskach, czy my naprawdę jesteśmy bezpieczni. Bo widzimy, jak łatwo jest dzisiaj zdestabilizować kraj, nie wychodząc z domu, po prostu zatrudniając kilku gostków czy kilkudziesięciu, nie wiem, jak się to technicznie odbywa, którzy siadają przy komputerach. Dowodów jeszcze nie ma, natomiast należy przypuszczać, że <clears throat> to właśnie nas spotkało, że to jest rosyjski atak z zemsty Być może się te podejrzenia, przecież do końca pewnie nie niezasadne, potwierdzą w ciągu dnia. To właśnie dzisiaj pokazuje nam, z kim walczymy i w co walczymy. Moi drodzy, mam nadzieję też, że szybko się to wszystko poustawia i stanie z powrotem na tory, na nogi i pojedzie, więc tego wam dzisiaj życzę. Nauczkę z tego wszyscy powinniśmy mieć. Natomiast no, ostatnie 24 godziny pokazują nam też, z kim mamy do czynienia wciąż tam na Ukrainie. No przecież to jest... Ktoś tu pisze, przecież Kaczyński i spółka jechali koleją do Kijowa. No trudno nie mieć wrażenia, że to też może być w umysłach tych, którzy zaczęli hakować polską sieć kolejową, powiązane. Taki psztyczek w nos i takie pokazanie, kto tutaj tak naprawdę rządzi. Nie możemy dopuścić, żeby ten ktoś tutaj nami rządził. Zgadzamy się co do tego. Wczoraj oczywiście chyba najbardziej poruszające, wstrząsające i gdzieś rozdzierające to ten atak bombowy na teatr w Mariupolu. Mariupol nad Morzem Azowskim to było miasto, które na pewno nie słynęło z antyrosyjskości. To miasto, które miało w sobie rosyjską kulturę. Przecież i w tym teatrze były spektakle rosyjskich twórców w języku rosyjskim. Ono było potwornie doświadczone w czasie tej inwazji Krymu w 2014 roku. No i dzisiaj to jest kolejny symbol, tak? Znaczy pamiętacie ten szpital położniczy i tę kobietę, która zginęła w tezę zdjęć, które tak nas poruszały. Informacje, które do nas docierają o bombardowaniu tego teatru, w którego gruzach śmierć znalazło prawdopodobnie ponad 1000 osób, które schroniły się tam w schronie przed bombardowaniami dorosłych, dzieci, osób starszych. To się po prostu w głowie nie mieści. Znaczy jedyne porównanie, jakie przychodzi mi do głowy, to kościół Świętego Jacka w Warszawie, kościół Dominikanów, który zbombardowali hitlerowcy, zbombardowali faszyści w 1944 roku. Tam było ponad 1000 osób chorych, ludności cywilnej, którzy się chowali przed atakami, przed ostrzałem, przed bombardowaniami. On został zbombardowany, ponad 1000 osób znalazło tam śmierć. Jest jeszcze oczywiście jakaś szansa, że spod tych gruzów uda się komuś w tym ostrzale, który przecież tam cały czas w Mariupolu trwa, wydobyć kogoś żywego. Do końca tej nadziei nie wolno tracić. Ale moi drodzy, no powiedzmy sobie wprost, znaczy akt bestialstwa i barbarzyństwa porównywalny z tym, co faszyści robili w 44 w Polsce, w Warszawie, to już ja nie wiem, ja już nie mam skali do tego, żeby to opisywać. Tym bardziej, że widzieliśmy przecież zdjęcia, na których było wyraźnie napisane, czy było wyraźnie widać, że tam jest napisane dzieci z jednej i z drugiej strony, wielkimi napisami białymi dzieci na parkingu z jednej i z drugiej strony dzieci. Każdy to widzi nawet z dużej wysokości, skoro widział to satelita, który robił temu zdjęcia. A więc oznaczone, że tutaj chowają się dzieci, tutaj jest schron, w którym są dzieci. Poza tym przecież ci, którzy to zrzucali, doskonale wiedzieli, co robią. To się odbywa tak, że koordynaty do zrzucania tych bomb podają pilotom miejscowi zdrajcy opłacani za rosyjskie ruble, którzy wystawiają takie cele na strzał, na bombardowanie. To są faszystowskie zbrodnie po prostu. Armia rosyjska jest dzisiaj faszystowską, hitlerowską armią. Putin zachowuje się dokładnie tak jak Hitler zachowywał się w 1944 roku i wypada życzyć mu, żeby skończył tak jak Hitler skończył w 1945. To jest jakaś nowa miara nieczłowieczeństwa, nowa miara porażającej wręcz w bezduszności i nieludzkości. Mam nadzieję, i celowo, bo czasami mówicie, dlaczego pan tak podkreśla i często pan mówi, że to faszystowskie, że to, dlatego, że to jest najgorsza obelga, jaką można skierować w Rosji pod adresem państwa, pod adresem polityków, pod adresem żołnierzy. Nie ma w Rosji, która żyje mitem Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, która wygrała z Hitlerem, faszyzmem i nazizmem, nie ma większej obelgi, większego ciosu, który można wymierzyć, niż powiedzenie: jesteście jak faszyści. Jesteście jak faszyści w tej chwili rosyjskie wojsko, Putinie i wszyscy jego pomagierowie, niezależnie od tego, czy zachowujecie się tak jak zbrodniarze w Mariupolu, czy których czeka sąd wojenny, czy jesteście pięknymi panami w krawatach z zatroskanym wyrazem twarzy, siadającymi przy stole, jak Miediński, szef delegacji, były minister kultury przecież przez 10 lat, wrażliwa dusza, szef delegacji teraz tych, które jeżdżą na negocjacje z rosyjskiej strony, Ukrainiec zresztą z pochodzenia, żeby jeszcze dopełnić obrazu tej tragedii, która tam się dzieje. Coraz więcej jest głosów też napływających ze świata i analityków, i wojskowych, komentatorów wskazujących, że może się coś zacząć dziać przy negocjacyjnym stole. Oczywiście, że Rosjanie będą robili absolutnie wszystko, żeby wylać jeszcze tyle krwi, żeby móc powiedzieć, no dobrze, to my teraz będziemy fajni, to my się zatrzymamy i nie będziemy mordować tych dzieci i ciężarnych, albo z czegoś tam jeszcze ustąpimy. Ukraina po swojej stronie też wkłada do tych negocjacji W takie paragrafy, które no pewnie od razu widać, że są wkładane po to, żeby mieć później z czego jak to w negocjacjach rezygnować. Tak na przykład żądanie w rosyjskich reparacji po tej wojnie. Pytanie, gdzie to się zatrzyma, bo rozmowy jakieś są. Przypuszczam, że będzie wola jednak zakończenia tego za chwilę z obu stron, bo Putin też widzi, że tej wojny już nie wygra. On po prostu stracił szansę na wygranie tej wojny trzeciego czy czwartego jej dnia. Teraz może tylko bardziej grzęznąć, może bardziej się wykrwawiać, wykrwawiając innych, może siebie do grobu ciągnąć, ciągnąc ze sobą tysiące ludzi. A więc ta wojna będzie jeszcze oczywiście kosztowała kolejne ofiary, dramatyczne momenty, ale już będzie szukanie jakichś rozwiązań. Już widać, że to się po prostu nikomu nie opłaca, że ten akt szaleństwa skończy się tak czy siak przegraną Rosji. Tylko pytanie, jak to słusznie dzisiaj zauważył w swoim tekście Witold Jurasz na Onecie, były zresztą szef polskiej misji dyplomatycznej na Białorusi, teraz analityk. Rosja przegra, tylko pytanie, jaką cenę za tę przegraną zapłaci Ukraina. My z Ukraińcami oczywiście wszyscy bardzo, bardzo mocno jesteśmy, bardzo mocno ich wspieramy, robimy to na wszystkie możliwe sposoby. Potrzeba nam bardzo dużo też cierpliwości w tych kolejkach, które dzisiaj stoją w polskich urzędach. Wiecie, to cały czas trzeba pamiętać o tej ludzkiej perspektywie. No to są ludzie, którzy są tacy jak my, czasami potrafią być wkurzający, czasami potrafią być do rany przyłóż, czasami mają lepsze dni, czasami mają gorsze dni. Musieli zostawić często całe swoje życie wypracowywane jeszcze przez pokolenia ich dziadków. Są migrantami w pierwszym pokoleniu, to zawsze jest najtrudniejsze. Dopiero trzecie pokolenie migrantów tak naprawdę dopiero jest w pełni zasymilowane i czuje się u siebie w domu. Pierwsze i drugie to często po prostu odczucia gości, którzy muszą się dostosować do nowej sytuacji. Dobrze, że przez Sejm, że zapowiada się nowelizacja, którą my oczywiście z Gusiem będziemy wspierać, dotycząca tego, że ta pomoc powinna przysługiwać, mówiłem wam o tym wczoraj, nie tylko osobom, które bezpośrednio przekroczyły granicę polsko-ukraińską, ale też osobom, które dostały się do Polski uciekając choćby przez granicę węgierską. Nie ma znaczenia, kiedy uciekasz przed wojną i przed bombami, przez którą granicę idziesz, ważne, chcesz ocalić swoje dzieci, więc idziesz przez tą, która jest najbliżej, najbardziej dostępna. Jest naprawdę przed nami potężne wyzwanie. Mam nadzieję, że polskie państwo z Europą i z NATO, bo tylko tak możemy to zrobić, stawi mu czoła. Moi drodzy, no muszę lecieć dalej, bo dzisiaj cała seria spotkań poświęconych wydarzeniom najbliższych dni. Dzisiaj też spodziewamy się ważnego wydarzenia naszego wewnętrznego, politycznego. Mam nadzieję, że będziemy mogli o tym Wam opowiedzieć już wkrótce. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj.
Proszę zobaczyć sobie tutaj trolling. Nie wiem, czy to konfa, czy to ruski trolling. Dlaczego nas tak Zachód pcha do wojny? Niech mi pan na to odpowie, kto ma w tym interes. Pan też jest czosnkowy. Czosnkowy to znaczy, czy jestem Żydem, tak? O to chciał pan zapytać. Rozumiem, że tego antysemityzmu nie może pan wyrazić wprost, więc będzie pan próbował przy pomocy różnych metafor, które są oczywiście czytelne dla wszystkich. Nie Zachód nas pcha do wojny, to Putin wypowiedział Zachodowi wojnę. A jak się panu nie podoba w Zachód, na którym pan mieszka, to loty do Mińska chyba nie są, ale pociągiem można się dostać albo przez przejście graniczne. Zapraszamy właśnie tam w wielu przedstawicieli pana opcji w polskiej polityce, a więc opcji rosyjskiej, która niestety jest również reprezentowana przez jedną z ugrupowań obecnych w polskim Sejmie i potencjalnego koalicjanta PiSu niestety. Tam powinno znaleźć swoje miejsce. Tam wam będzie ciepło i dobrze. I Sasza was przyjmie, mówię tutaj o Baćce Łukaszence, i Wowa przyjmie bardzo, bardzo chętnie pewnie na Kremlu ugości. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże. Krzyżyk na drogę, jeżeli się panu na zachodzie nie podoba. Francuskie firmy nadal w Rosji, czy o tym Putin ciągle gada z Macronem? No, ja myślę, że to chyba nie jest tak. To nie jest też tak, że można wszystko załatwić w ciągu 5 minut i naciskając dwa guziki. Wydaje mi się, że to jest dużo głębsza sprawa, a my dzisiaj możemy bardzo jasno pokazać, co myślimy o tych firmach, które z Rosji się nie wycofały, a więc w Auchan, a więc Leroy Merlin, a więc Decathlon. Sami dzisiaj decydujecie o tym, gdzie pieniądze idą. Te firmy nadal pozwalają zarobić Putinowi w jego gospodarce. My możemy zdecydować, gdzie kupujemy, prawda? Nie mamy jednej opcji na stole. Rosyjskie firmy dalej działają w Polsce, gdzie te sankcje, to prawda, i ministerstwo Sasina jakoś nie zbiera się do tego, żeby je solidnie przetrzepać. Oczywiście nie mamy nic przeciwko rosyjskim restauratorom, rosyjskim, nie wiem, księgarniom czy nauczycielom języka rosyjskiego, którzy z Rosji tu przyjechali, odnaleźli się, tu jest ich dom. Jest ich pewnie w Polsce kilkanaście tysięcy i niech im tutaj będzie jak najlepiej, tym bardziej, że zdecydowana większość z nich myśli to samo o tej wojnie, co każdy rozsądny i myślący człowiek dzisiaj. Nie możemy teraz opluwać, jak słyszę, Białorusinów mieszkających w Polsce, którzy się boją jeździć na białoruskich tablicach, czy Rosjan, którzy prowadzą w Polsce swoje interesy. Oni są z nami często dzisiaj po jednej stronie. To nie jest ich wina, że przyjechali stamtąd, skąd przyjechali. To nie jest ich często rząd. Są ludźmi dokładnie takimi samymi jak my, tak samo to przeżywają i powinniśmy im okazać również solidarność, gościnność Mimo że no właśnie mówią tym językiem, którym mówi też dzisiaj ta agresywna część świata, zresztą pięknym językiem, uwielbianym przeze mnie. Mam nadzieję, że kiedyś opanuję go w takim stopniu i nie będę przestawał oczywiście w tej nauce na tyle, żeby super sprawnie się nim posługiwać, bo jest po prostu pięknym językiem. Natomiast mamy mnóstwo firm, które nadal sobie tu trzepią kokosy i Sasin tego nie widzi ze swoim urzędem. Rząd, mówiłem o tym we wczorajszym wystąpieniu, do tej pory nie zrobił nic, żeby zablokować rosyjskie i białoruskie tiry i zrobić osłonę dla polskiego sektora transportowego. Przecież to nie trzeba się oglądać na Brukselę i na Unię. Polski rząd to może zrobić natychmiast. Natychmiast. I ja nie rozumiem, dlaczego tego jeszcze nie zrobił. Będziemy oczywiście w tej sprawie też bardzo mocno cisnąć i patrzeć, w którą stronę to idzie, licząc na... Przecież ja o tym mówię od początku wojny, że te tiry trzeba zablokować. I to nie obywatele powinni robić w blokadach, tylko rząd. Ja naprawdę bardzo też, że tak powiem, was zachęcam do tego, żebyśmy w takich sprawach wywierali taki nacisk obywatelski i też pokazywali, czego oczekujemy, czego żądamy. No to jest jedyny język, który oni rozumieją, sondaże. Na koniec mam nadzieję, że się jednak dokona ta deputinizacja polskiej polityki, że usunie się tych wszystkich, którzy dzisiaj są po prostu agentami Rosyjskiej Federacji w polskim rządzie, w polskim Sejmie, w polskich mediach, którzy osłabiają nas, osłabiając nasze sojusze z Unią Europejską, osłabiają nas, no trzeba sobie powiedzieć jasno, no, Solidarna Polska ze swoją agendą europejską pcha nas w objęcia Rosji, to jest realizacja rosyjskiej agendy. Część Konfederacji głosi otwarcie prorosyjskie poglądy. W PiS, przynajmniej jego część do tej pory obściskiwał się z Putinem, obściskiwał się z Le Pen, z Salvinim. Może trzeba jasno powiedzieć, po której stronie się stoi. To nie są symbole, to naprawdę jest ważne, z kim rozmawiasz i z kim robisz deale i z kim sytuację załatwiasz. Wszystkiego dobrego wam życzę, trochę na gniewie, ale tak właśnie dzisiaj jest i idziemy walczyć o to, co można wywalczyć, żebyśmy przez ten zakręt przejechali jak najlepiej, jak najsprawniej, żebyśmy mogli zobaczyć się jutro, porozmawiać chwilę o tym, co możemy zrobić, żeby czuć się jeszcze bardziej bezpieczni. Później przejechać weekend i przejechać kolejny bardzo intensywny tydzień. Już dziś wiem, że będą trzy bardzo ważne wydarzenia dla nas w tym czasie miały miejsce i mam nadzieję, że każdego dnia będziemy mogli budzić się, trzymając mocno kciuki, kibicując Ukrainie, która bohatersko daje nam przykład w tym kompletnie nowym świecie, w którym znaleźliśmy się po 24 lutego. Wszystkiego dobrego, spokojnego dnia wam życzę i do zobaczenia jutro rano.